Są wokół nas miejsca pełne ludzkich uczuć i namiętności. Tych dawnych, trochę wyblakłych oraz tych pulsujących dzisiaj. Miejsca czasem naznaczone zbrodnią, która na zawsze pozostawia tam swoje piętno, czyniąc z nich miejsca przeklęte. Ziębice, ulica Stawowa 13. W tym domu wielokrotnie popłynęła krew.
Dla mnie jest to niewyobrażalne, że coś takiego miało miejsce.
Po prostu bałam się.
Wrocławskie dzieci zjadały cielęcinkę z włóczęgów, których Denke mordował.
Takie rzeczy tylko na filmach mogą się dziać, ale nie w rzeczywistości.
Ziębice to niewielkie miasto w Kotlinie Kłodzkiej na Dolnym Śląsku. Dziś nieco podupadłe, senne i ciche. Trwa w zawieszeniu pomiędzy przeszłością a przyszłością, jakby nie mogło się zdecydować, pogodzić z czasem. Przed rokiem 1945, kiedy to znalazło się w granicach Polski, miasto nosiło nazwę Münsterberg. Wtedy, podobnie jak i dziś, mieszkało tu około 9 tysięcy mieszkańców. Münsterberg był jednak od połowy XIX wieku prężnym ośrodkiem przetwórstwa rolno-spożywczego. Potężna cukrownia, jedna z największych w Niemczech oraz fabryka konserw Karla Zajdla stanowiły o zamożności miasta. Münsterberg, małe, bogate, spokojne miasteczko, oddalone o 60 kilometrów od metropolii, jaką był w tamtych czasach Wrocław.
Ziębice było miłe miasto, był dłuższy czas, ale z góry chcę zaznaczyć, że ja nie gwarantuję za wszystkie daty i nawet roki, które ja podaję. Było miastem powiatowym długie lata i z tego czasu są w Ziębicach jeszcze niektóre budynki.
Nasi osiedleńcy, którzy tu przyjechali, przesiedleńcy i osiedleńcy, zastali to miasto po prostu w nieskażonej formie, w bardzo dobrym stanie. Zresztą tutaj można po architekturze widzieć, że to było miasto bardzo bogate.
Było urząd skarbowy, było tak zwany Amtsgericht. Gericht to byłby sąd, ale to nic nie miało wspólnego z sądem. Tam po prostu pracowali prawnicy. Fabryki były ceramika i fabryka konserw. I to było rodzinne, można powiedzieć klan Seidel. Rzekomo ta rodzina nadal w zachodzie produkuje konserwy.
Niestety przyszły na nas złe czasy w czasie, jak pan redaktor powiedział, transformacji ustrojowej. No to spowodowało, że niegdyś bardzo ludne i dobrze prosperujące zakłady popadały. Upadła ta słynna konserwa ziębicka, która teraz się odradza i zaczyna znowu dobrze działać i prosperować.
Do tego należałoby też sporo ziemia, dużo pole. I były potrzebne ludzie do pracy. To tak wyglądało, że pełne chodniki siedziały kobiety z tymi koszykami, rozmawiali, plotkowali i pracowali i zarobili.
Ziębice z wojny wyszły obronną ręką, były jakoś przez los oszczędzone, także tutaj nie było ani jednego domu rozwalonego bombą, pociskiem armatnim, niczym.
Miasteczka były przygotowane na glanc. Wszystkie sklepy pięknie udekorowane, wystawy zrobili i tak dalej.
Spokojnym życiem miasteczka tuż przed świętami Bożego Narodzenia w 1924 roku wstrząsnęły wydarzenia, po których Münsterberg już nie powrócił do równowagi. Miasto trafiło na czołówki niemieckich i europejskich gazet. Stało się sławne, ale mieszkańców sława ta nie cieszyła w najmniejszym stopniu. Na odwrót, pomimo rozgłosu, jaki uzyskało nagle miasto, jego mieszkańcy ze wszystkich sił postarali się zapomnieć o okropnościach, które się tu rozegrały. Nie wiedzieli o nich także nowi obywatele miasta, przybyli tutaj po II wojnie światowej.
W połowie lat 80. znalazłem wyrzucone przeźrocza, właściwie przeźrocza to się mówi dzisiaj, wtedy to się nazywało diapozytywy, były to szklane płytki wymiaru 9 na 12 cm. I wśród tych przeźroczy było kilka, ja wtedy w ogóle nic nie wiedziałem o Denkem i tej całej historii. Było kilka, które składały się w mojej wyobraźni wtedy w jakiś taką kanibalistyczną opowieść. Na jednym był jakiś dom, na drugim była jakaś przybudówka do domu, jakieś narzędzia, jakieś szpeklowane mięso, jakieś kostki. I to wszystko tak miało, te przeźrocza miały kolejne numery, złożyły mi się na historię, że ktoś kogoś zjadł, a właściwie to wielu ludzi zjadł, bo to widać było, że to są szczątki wielu, wielu osób.
Oliwier Vincenz, mieszkaniec pobliskiego Strzelina, przyjechał do Ziębic, żeby zarobić parę marek przed zbliżającymi się świętami. Chodząc w poszukiwaniu zarobku od domu do domu, trafił na ulicę Stawową 13, do mieszkania Karla Denke. Miał napisać dla niego list.
Du, A, Do, Fa, A, Do, Fa, Do, Fa,
Oliwierowi udało się uciec przed napastnikiem. Pobiegł na posterunek policji mieszczący się w ratuszu. W asyście dwóch policjantów wrócił do domu Karla Denke. Denke bez sprzeciwu oddał się w ręce stróżów prawa. Został odprowadzony do aresztu, gdzie po kilku godzinach powiesił się na własnej apaszce. Rewizja w mieszkaniu i w szopie należącej do Karla Denke ujawniła pochowane w szafach dziesiątki zakrwawionych ubrań, słoiki z peklowanym mięsem oraz setki kości, ludzkich kości, a także wyroby z ludzkiej skóry i włosów. Znaleziono też odręczny, sporządzony przez Denkego spis jego ofiar. W spisie było 21 nazwisk. Pierwsze zanotowano w 1909 roku. Ilość znalezionych ludzkich szczątków świadczy jednak o tym, że ofiar było przynajmniej 40.
Nie ulega żadnej wątpliwości, że on tym mięsem handlował. Handlował we Wrocławiu i w Ziębicach. We Wrocławiu w jednej z dwóch wtedy istniejących hal targowych, w którejś z tych hal miał swoje mięsne stoisko i sprzedawał cielęcinkę dla dzieci. I wrocławskie dzieci zjadały cielęcinkę z włóczęgów, których Denke mordował.
Pickelfleisch, marnowane mięso, było bardzo popularne w tych czasach na Dolnym Śląsku. Po wykryciu zbrodni Denkego miłośników takich przetworów ogarnęła panika. Gwałtownie spadł popyt na mięso, a ci, co je jednak kupowali, bardzo dokładnie sprawdzali jego pochodzenie.
Badacze zajmujący się problematyką kanibalizmu wyróżniają kilka jego rodzajów, który zawsze jest związany z jakimiś zaburzeniami zachowania, zaburzeniami psychicznymi danej jednostki. Wyróżnia się kanibalizm seksualny, kanibalizm związany z agresją jednostki, kanibalizm rytualny, jak również kanibalizm tak zwany odżywczy, czyli epikurejski.
Denke wybierał swoje ofiary spośród przyjezdnych. Często widywano go na dworcu kolejowym, gdzie ofiarował swoją pomoc włóczęgom, żebrakom, wędrownym prostytutkom. W mieście znany był ze swej dobroci wobec biednych. Nazywano go wręcz Ojczulek Denke.
Była to osoba już od lat dzieciństwa z zaburzeniami psychicznymi, najprawdopodobniej osoba z upośledzeniem umysłowym, być może w dorosłym życiu wykształciły się jeszcze zaburzenia osobowości, które powodowały takie, a nie inne zachowania o charakterze kanibalistycznym, choć i to do końca nie jest udowodnione.
Jeżeli chodzi o moją ocenę tej sprawy dzisiaj, to nie wydaje mi się, żeby ta sprawa Denkego była dobrą ilustracją zjawiska kanibalizmu. Ponieważ później zacząłem się troszeczkę interesować tą całą historią i okazało się, że nie jest udowodnione, że Denke zjadał swoje ofiary.
No jeżeli zakładając taką wersję, że on zarówno sam zjadał, jak i sprzedawał, to, że sprzedawał jest udowodnione, to, że zjadał mniej, ale zakładając taką wersję, że i zjadał, i sprzedawał, to można by próbować zaklasyfikować to jako rodzaj kanibalizmu, po pierwsze tak zwanego epikurejskiego, czyli odżywczego. To jest taki kanibalizm, kiedy osoba dokonująca aktu zjadania ciała innego człowieka robi to z wielką przyjemnością, wierząc szczerze w odżywcze właściwości tak spożywczego pokarmu. Czyli z jednej strony opis tutaj zachowań pana Karla Denkego spełnia ogólne kryteria rozpoznania kanibalizmu odżywczego, a również można go zaklasyfikować do kanibalizmu w wyniku agresji wobec innych osób. Czyli tutaj taka osoba popełniająca taki czyn stara się przejąć władzę nad taką osobą i jakby zdominować ją i poczuć się władczy i tak dalej. No cały rys wskazuje, że to mogło właśnie w takim mechanizmie nastąpić. Pan Karl Denke, osoba pierwotnie upośledzona umysłowo, której tam rodzice, prawda, no, większość chyba przepisali pieniążków na jego brata, on może się czuł gorzej, wiele lat to w nim tkwiło, a potem w taki chory sposób próbował to odreagować, zawładnąć innymi, zdobyć na nowo władzę, której nigdy nie zdobył.
Najbardziej dziwi dziś fakt, że procederu uprawianego przez Karla Denke nie zauważono w miasteczku. Sąsiedzi i znajomi Denkego zeznali podczas śledztwa, że faktycznie zauważyli jego dziwne zachowania. Zwrócili uwagę na to, że mięso, którym handlował, jest nie do końca znanego pochodzenia, lecz uważali wtedy, że Denke zabija koty i psy i że to ich mięsem handluje.
Münchtenberg, du schöne Städtchen, Münchtenberg, du schöne Stadt. Drinnen wohnte Meister Denke, der so viel geschlachtet hat. Schöne June Handwerksburschen, lud er sie zum Schreiben ein. Und in schöne neue Fässer puckelte er sie alle ein. Jungs, da kam ein Handwerksbursche, bittet um ein Strutchen Brot. Denke lud ihn einzuschreiben, schlagen wollte er ihn tot.
W szkole usłyszeliśmy, że jest taki konkurs, Młodzi Filmowcy się nazywał. No i można nakręcić film o Ziębicach na przykład, jakąś ciekawą historię. W sumie tematyka była dowolna. Można było nakręcić o kimś film, można było o zabytkach, tylko byle było ciekawe. No i tak jakoś, nie wiem, wpadł nam na pomysł ten Denke, że może akurat on.
Ponieważ dla mnie jest to niewyobrażalne, że coś takiego miało miejsce, że ludzie o tym nie pamiętają, że po prostu spotykając młodego człowieka na ulicy pytamy się, kim był Karl Denke, oni z zdumieniem odpowiadają, że to jednak kto to był, kto to jest, co się takiego stało.
No dla mnie to jest niewyobrażalne, że może istnieć człowiek, który potrafi nie tylko zabić, ale też pokroić i zjeść te mięso. Mi się wydaje, że takie rzeczy tylko na filmach mogą się dziać, ale nie w rzeczywistości.
Ciemne karty historii, mimo odrazy, jaką wzbudzają, nie mogą być jednak w historiografii pomijane. Stanowią bowiem integralną część dziejów. Opisywanie przeszłości, uwzględniając tylko elementy pozytywne
i godne chwały, stanowi retuszowanie rzeczywistości.
To, co znaleźli w jego domu oraz w należącej do niego szopie w podwórzu, sprawiło, że przeszły im ciarki po plecach. W szafach odkryli zakrwawione ubrania. Było ich kilkadziesiąt. W szufladach leżały dowody osobiste i inne dokumenty. Na stole ułożone było peklowane mięso, gotowe do sprzedaży. Obok poukładane kości. Pod ścianą leżały piły, noże, tasaki i inne narzędzia.
Kim zatem był Denke, ziębicki kanibal? To jest najgorsze, że to się działo w mojej miejscowości, bo nieraz jak się słyszy jakąś historię, o, bo ktoś tam zabił kogoś, to człowiek usłyszy, ale potem to jakoś przejdzie, bo to nie dotyczy ciebie bezpośrednio, bo to nie stało się w bliskim otoczeniu. A jak się wie, że no mimo, upłynęło już trochę lat po tym wydarzeniu, ale no wiadomo, no człowiek myśli, że ktoś taki kiedyś tu chodził tymi chodnikami, tymi ulicami, tam gdzie ja teraz, to jest, trochę budzi takie ciarki, <laughs> dreszcz emocji.
Sensacja. Wydaje mi się, że raczej to nie jest sensacja, to po prostu chodzi o odtworzenie historii, która miała właśnie miejsce w tym miejscu. Nie chcą o tym po prostu gadać, oburzają się wręcz. Stare pokolenie oczywiście.
Nie wiem. O ile ja pamiętam, on chyba to samobójstwo popełnił w 23 roku. Ja urodzona byłam w 21. To znaczy, że wtedy miałam 2 lata, jak on już nie żył. Przyjechaliśmy tu dotąd w 25. U nas w domu przy takich okropności, o takiej okropności się przy dzieciach nie mówi. Więc myśmy po prostu nie widzieli. Potem pomału dziecko tam zawsze słyszy to, co nie ma słyszeć. To rzeczywiście, że słyszała. Dla nas to nie robił to specjalne wrażenie, to był Baba Jaga dla nas.
Aż do początku II wojny światowej mieszkanie mordercy stało puste. Dziś w domu należącym kiedyś do Karla Denke mieszkają nowi lokatorzy. Jakoś pogodzili się z tragiczną, mroczną przeszłością tego miejsca, choć jeszcze w latach 70. w ogródku trafiały się ludzkie kości.
W 1969 roku ten budynek był do sprzedania. Kupiliśmy z Urzędu Miasta i Gminy. No a dopiero w 72 roku wprowadziliśmy się tutaj. Bo dlatego, że trzeba było trochę remont zrobić, bo to było nie do zamieszkania. To było w październiku i o tym, że tu Denke mieszkał, zwabiał tych pasażerów, zabijał, dowiedzieliśmy się właśnie dziś w listopadzie dopiero. Sąsiedzi nas poinformowali. No złośliwie pytali się, czy się nie boimy tutaj spać, czy nas nic nie straszy, że tu właśnie tyle ludzi zginęło, że to duchy chodzą w nocy. Miałam wtedy dwójkę dzieci. Męża nie było, mąż wracał późno też o 22, o 23, bo pracował w spółdzielni kółek rolniczych, a jak przyszły żniwa, to przyjeżdżał i o 2 w nocy, o 3, to całą noc paliłam światło. Dopóki męża w domu nie było, po prostu bałam się.
No nie, akurat nie byłam tam na górze. Akurat tak się złożyło, że nie było potrzeby, żebym musiała tam iść. Ale pewnie jakbym tam była, to nie bałabym się, bo wiem, że on już nie żyje, <laughs> także mogę spokojnie żyć sobie w Ziębicach. Ale na pewno jakieś myśli są. Człowiek sobie wyobraża, jak on to robił, jak on to zabijał, w jaki sposób. Zastanawia się człowiek nad tym, że sąsiedzi nic nie słyszeli, że nikt nic wcześniej nie doniósł, jak to możliwe. Ale w sumie takie rzeczy się teraz dzieją, że nie ma się co dziwić, że kiedyś takie coś się wydarzyło.
To jest jedyny przypadek przedwojenny, natomiast po wojnie nie spotkałem się z przypadkami kanibalizmu, a zwłaszcza udokumentowanymi, bo jakieś tam plotki no, od czasu do czasu oczywiście krążyły, ale to wszystko było nieudowodnione.
Prasa donosi o różnych makabrycznych historiach dziejących się obecnie. I ten Karl Denke, który tutaj zrobił taką makabryczną, popełnił taką zbrodnię, powinien być może jako takie memento przypominany. A z drugiej strony to może być o paradoksie elementem promocji miasta.
Trzeba się trochę interesować losem innych. Mimo że nie chcemy się wtrącać, nie chcemy ingerować, bo mówi się nieraz, o to tylko sąsiad, nie znam go dobrze. To jednak jak się widzi jakieś objawy, symptomy, że coś się dzieje, że coś się dzieje złego, że coś się dzieje nie tak, to jednak wydaje mi się, że trzeba chociaż starać się pomóc. Wiadomo, nie wolno się wtrącać, nie wolno wchodzić butami w czyjeś życie, ale zapytać się, doradzić, powiedzieć, słuchaj, jak potrzebujesz pomocy, no to spoko, możesz przyjść do mnie w każdej chwili, no to od tego się nie umiera.
Mówi się, że my, ludzie, należymy do dwóch podgatunków. Jeden podgatunek to są tacy, którzy umrą z głodu, a nie ruszą zmarłego bliźniego. I drugi podgatunek jest taki, że po krótszym lub dłuższym wahaniu zabierzemy się ochoczo do konsumpcji. Nie chciałbym nigdy sprawdzić, do którego podgatunku ja należę.